Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj rozpakujemy sobie zawartość magicznego pudełka. Film widzieliście na moim kanale, także zgadowaliście, co jest w środku. Odgadł Flo Komputer, czyli kolega Flo, że jest to Enermax Revolution osiemdziesiąt siedem plus osiemset pięćdziesiąt watów. Także dzisiaj ten produkt właśnie sobie rozpakujemy. Zapraszam serdecznie na moje rozpakowanie. Ok, zabieramy się za rozpakowanie. Co widzimy na froncie pudełka? osiemdziesiąt plus Gold, czyli złoty certyfikat osiemdziesiąt plus, pięć lat gwarancji od Enermaxa. Oczywiście moc zasilacza osiemset pięćdziesiąt watów. Teraz tak, co mamy na pudełku? Tutaj z tyłu mamy kilka informacji. Teraz tak, po, po prawej stronie mamy ilość kabli poszczególnych. I mamy to dla wszystkich zasilaczy z tej serii, czyli pięćset pięćdziesiąt watów, sześćset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt i tysiąc watów. Także wszystkie są porozpisywane, e, czyli mamy jedno uniwersalne pudełko do wszystkich, sądzę. A po lewej stronie mamy to samo z tym, że mamy z poszczególnymi liniami, czyli dwanaście woltów, trzy i trzy wolta i pięć woltów, także rozpiska, jak to się przedstawia. Z tyłu, z tyłu też kilka informacji na temat głośności, na temat temperatury, jakie są zastosowane łożyska. Są to łożyska typu Twister. Także to tyle. I otwórzmy pudełko, zobaczmy, co mamy w środku. Ok, tak jeszcze nie widziałem zapakowanych zasilaczy, ale ok, to nie o to chodzi, wszystko jest fajnie. Co mamy w pudełku? W pudełku mamy dwa, dwie takie opaski zaciskowe, słuchajcie. Są to opaski zaciskowe, znaczy takie narzepy, żeby można porządkować sobie kable. Także fajna rzecz. Oczywiście mamy kabel zasilający. Co to jest to? Słuchajcie, tego nie widziałem wcześniej nigdzie, ale sądzę, sądzę, że to będzie do podtrzymania kabla, tak żeby nie urwać, nie uwalić wejścia na zasilaczu tego od zasilania. I to będzie coś do tego, później się dowiem dokładnie. E, mamy tak, kable modularne. Proszę bardzo. O, i torebkę. Czyli tak, mamy torebkę na kable modularne, modularne, przepraszam, możemy sobie je tam wrzucać. A kable, jakie posiadamy, to tak, już zaczynam. E, pierwszy, który mamy, to mamy cztery kable SATA, czyli e, kable SATA cztery razy. Kolejny kabel. Kolejne kable SATA, czyli to już jest osiem razy. Tutaj. O proszę, to jest dość fajne. Tu mamy dwa SATA i dwa Molexy. Czyli dość fajna konfiguracja, ponieważ jeżeli nie musimy używać na przykład czterech SATA, a potrzebujemy, nie wiem, jeden Molex, dwa SATA, w tym momencie możemy tylko podpiąć jeden kabel i mamy większy porządek w obudowie. Także fajna konfiguracja moim zdaniem. Kolejny, to samo, dwa SATA, dwa Molexy.
Kolejny kabel. Tutaj mamy cztery moleksy, proszę bardzo. I mamy, jak widzę, jeszcze zasilanie floppy, tak? Czyli to może być na przykład do waszej karty dźwiękowej. Asus Xonar na przykład mają dodatkowe zasilanie tego typu. I tutaj dwa kable nam zostały, czyli to są kable do kart graficznych P C I Express sześć plus dwa, czyli cztery takie podłączenia, czyli dwa kable po dwa. I to tyle z kabli modularnych. Teraz tak, wyjmijmy, co mamy jeszcze w pudełku. Oprócz zasilacza nic chyba już nie ma. Wyjmijmy. O, jeszcze coś jest, przepraszam bardzo. Wyjmę to i są śrubki. Ja zrzucę karton, przepraszam bardzo. Także mamy logo Enermaxa, proszę bardzo, taki sticker, naklejkę. Także możemy sobie to nakleić gdzieś. I mamy cztery śrubki montażowe. Zarówno mamy, proszę, katalog produktów Enermaxa, czyli tu mamy Platimaxy. To są te najwydajniejsze e, ich zasilacze z tej serii. Także to jest taki mały katalog i oczywiście instrukcja obsługi szybka, co, gdzie, jak, gdzie podłączyć, tak? W czarno-biała. No i co? I sam zasilacz, także ja może te kable odłożę na bok. E, słuchajcie, żeby nam to nic nie przeszkadzało. Zobaczymy sobie sam zasilacz. <clears throat> Ok, to sobie też wrzucimy tam. Słuchajcie, zasilacz wygląda w ten sposób, czyli taki e, złote akcenty, ponieważ to jest gold, czyli, czyli złoty certyfikat. Napis e, Revolution osiemdziesiąt siedem z tej strony e, i z tej strony, czyli też fajna sprawa, słuchajcie, bo jak położycie zasilacz e, do, w ten sposób do obudowy, to macie napis w, w odpowiednią stronę. Jeżeli ktoś sobie na przykład też może podłożyć zasilacz w obudowie do góry e, wiatrakiem, też taka istnieje możliwość, macie też napis fajnie e, w prawidłowej pozycji, tak? Także bardzo fajna rzecz. Z tyłu oczywiście mamy logo Enermaxa plus wyłącznik i zasilanie. O, i widzicie tutaj to, co faktycznie miałem rację. Ten metalowy dzyndzelek, taki co pokazywałem Wam, tu wchodzi i on przetrzymuje kabel, żeby nie urwać tutaj tego, nie obluzować tego wejścia przy zasilaczu. Jest to bardzo fajna rzecz, nie widziałem to, tego w innych zasilaczach. Przepraszam. Natomiast e, miałem przypadek, że w jednym to się obluzowało i był problem ze stykiem. Także bardzo fajny pomysł moim zdaniem. E, Co mamy na górze? Na górze oczywiście wszystkie informacje dotyczące tego zasilacza, czyli mamy tak trzy i trzy wolta i pięć volt mają po dwadzieścia cztery ampery. Łączna możliwe dopuszczalne obciążenie to jest sto dwadzieścia watów. I mamy cztery linie dwanaście woltów, słuchajcie, każda po trzydzieści amperów, czyli naprawdę bardzo silne linie. osiemset czterdzieści volt, wat, przepraszam, nie, nie volt. E, obciążalność linii dwanaście, dwanaście watów. dwanaście woltów, przepraszam, siedemdziesiąt amper w totalu, także naprawdę, naprawdę jest to dość potężna jednostka. I teraz zobaczmy, jakie mamy kable.
Już przytwierdzono zasilacza, ponieważ no tutaj nie, on, nie jest on w pełni modularny jak niektóre. Natomiast z tego, co już widzę, to mamy najpotrzebniejsze kable, czyli mamy dwadzieścia cztery pin. I zaraz, no i w końcu, w końcu ktoś pomyślał, słuchajcie, nie ma odczepianego tego czteropinowego złącza tutaj przy dwadzieścia cztery pin. E, wszystkie płyty mają po dwadzieścia cztery pin teraz, także nie wiem, dlaczego inne firmy robią to odczepiane, to jest e, zbędne moim zdaniem, także tutaj bardzo fajnie pomyślane. E, dalej mamy dwa P C I Express dwa, sześć plus osiem, czyli do dwóch kart graficznych. Do karty graficznej, przepraszam, jednej do podpięcia. I mamy, o proszę, mamy mm, też tutaj możliwość kombinowania, ponieważ mamy dwa podłączenia po osiem pin pod płytę główną do procesora. Jedno jest rozdzielane po cztery, także jeżeli mamy płytę z czterema pinami, możemy sobie podpiąć cztery piny tylko. A jeżeli mamy na przykład takie płyty jak Classified albo S R X z dwoma procesorami płyty, możemy podpiąć sobie mm, dwa razy po osiem volt, e, przepraszam, dwa razy po osiem pin i to jest wymagane przy tamtych płytach, także tutaj Enermax też o tym pomyślał i spokojnie możemy sobie ten zasilacz do takich płyt stosować. Dalej, jakie mamy wejścia? Tutaj mamy jeszcze dodatkowe trzy wejścia do podłączenia właśnie złącz P C I Express. To są linie dwanaście wolt, czyli te czerwone to są linie dwanaście wolt. I tutaj te mamy trzy i trzy wolta i pięć wolt. Wszystko jest opisane, dokładnie wszystko opisane, co jest co i gdzie. Także też fajna sprawa. Tu napisane mamy, że mamy do podłączenia dysków, peryferii, peryferii i optycznych napędów, a tutaj mamy procesor, jak i również karty graficzne, tak? Także tak to wygląda. Native cables. A, opisane kable, do czego one są. O, o tym Wam już wcześniej mówiłem. Także tak to wygląda. Na tym, na tym koniec tego unboxingu. Także ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Poproszę jak zwykle o łapę w górę. Pozdrawiam i do następnego razu.